Siemaneczko, witam Was kochani serdecznie, Irokez z tej strony. Słuchajcie, w dzisiejszym nagraniu mega tematyka. Ludzie na całym świecie zdrowieją i to masowo informacje spływają no zewsząd, po prostu z całego świata. Dzięki czemu? Dzięki właśnie komórkom macierzystym. I teraz słuchajcie, co to są komórki macierzyste? Takie króciutkie nagranie. Jeśli ktoś z Was bądź Waszych bliskich ma problemy ze zdrowiem, obojętnie jakiego rodzaju, to prześlij mu te nagranie, a może okazać się, że szybko wyzdrowiejesz, że komuś uratujesz życie, że pomożesz odzyskać komfort. Więc teraz szybciutko o komórkach macierzystych. Słuchajcie, komórki macierzyste to jest budulec wszystkiego. Nasz organizm sam te komórki wytwarza, ale z wiekiem tych komórek wytwarzanych jest coraz mniej. Ze względu na co? Ze względu na czynniki zewnętrzne, czyli przez to, co spożywamy, jaki tryb życia prowadzimy i na przykład fale milimetrowe, a propos 5G, Wi-Fi i tego typu klimatów, to właśnie powoduje zwolnienie tego procesu. I teraz okazało się, że jest technologia, która potrafi na nowo przywrócić i delikatnie popchnąć organizm do tego, aby takie komórki macierzyste zaczął produkować. I teraz co te komórki dają? Komórki przede wszystkim to jest coś niesamowitego. Są to tak zwane inteligentne bestie, że w pierwszej kolejności wyszukują miejsca w naszym organizmie, które są popsute, które nawet zagrażają życiu i zaczynają naprawiać nasze organy wewnętrzne, zaczynają naprawiać nasze tkanki, bo są budulcem wszystkiego. To jest tak zwany wewnętrzny lekarz. Mamy takiego wewnętrznego lekarza, tylko musimy pozwolić mu po prostu działać i nie przeszkadzać przede wszystkim. I tutaj jakie są efekty stosowania komórek macierzystych? No to słuchajcie, ja z tematem się spotkałem parę lat temu. Jest dużo właśnie teraz eksperymentów, wstrzykują sobie wstawy, nie wstawy. Ja nie jestem zwolennikiem wstrzykiwania sobie do organizmu czegokolwiek. Jestem zwolennikiem tego, aby nasz organizm zdeterminować do tego, aby sam wytwarzał te komórki macierzyste. No i teraz co? Ludzie radzą sobie właśnie w ten sposób z chorobami, z nowotworami, cukrzycami, nadciśnieniami, wszystkim po kolei, do tego jakieś rany, poparzenia, czego sam byłem przykładem, poparzenia drugiego, trzeciego stopnia, nie ma ani śladu, zniknęły mi po prostu blizny, które kiedyś miałem, nigdy się blizn nie wstydziłem, bo zawsze uważałem, że to fajna moja historia, natomiast no co się okazało, blizny zniknęły, nie ma, także ciał. Komórki macierzyste, słuchajcie, nie jednemu uratowały życie. Są oczywiście kuracje, które kosztują bagatela tyle kasy, natomiast pojawiła się pewna fajna technologia, która właśnie powoduje to, że do organizmu się nic nie wchłania. Na poziomie światła daje tylko i wyłącznie sygnał do naszego organizmu, aby nasz organizm sam zaczął wytwarzać własne komórki macierzyste. I teraz wstrzykiwanie sobie czegokolwiek z zewnątrz albo suplementowanie się komórkami macierzystymi pozyskanymi nie wiadomo z czego, nie wiadomo skąd, No i rodzi pewnego rodzaju niebezpieczeństwo. Wkładamy do swojego organizmu obce DNA. I teraz jak ten organizm się zachowa? Sporo ludzi po takich kuracjach właśnie zgłosiło mi problem, że miało być lepiej, a jest po prostu gorzej, że coś poszło nie tak. Tutaj jest to bezpieczne, opatentowane. I polecam z całego serducha, sam używam, używają moi bliscy. No, efekty porażające, zrzucenie kilogramów, nawet słuchajcie, nawet zęby się po prostu regenerują. To jest szok, ponieważ komórki macierzyste są właśnie budulcem kośćca i to jest normalnie hit, czyli będziemy w końcu żyć zdrowo, w końcu będziemy mieć siły witalne. Pozbądźmy się już tych wszystkich jednostek chorobowych, zdrowiejmy, no bo natura nam sprzyja. To jest połączenie właśnie technologii z naturą. Jeśli chcesz wiedzieć czegoś więcej, zapraszam na mój kanał YouTube albo napisz do mnie wiadomość. Jest właśnie adres e-mail podany w bio tego kanału. Zdróweczka Wam życzę. No i co? Trzeba sobie jakoś radzić w tych zwariowanych czasach. Na razie, heja!